Witam. Oglądając film, który tu widzicie, przypomniała mi się moja żałosna edukacja informatyki w roku dwa tysiące pierwszym czy drugim oraz nie mniej żałosna edukacja informatyki mojego znajomego w latach dziewięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt pięć. Najpierw może omówię moją żałosną edukację, dwa tysiące mniej więcej drugi rok. I czego uczą? Uwaga, usiądźcie, jeżeli nie siedzicie. Pascala. W czasie, gdy praktycznie wszyscy używają C, oni uczą Pascala. I po co mi ten Pascal? Ja Pascala oczywiście znałem, znaczy tam niezbyt dobrze, ale jak się pozna jeden język w rodzaju Basic czy tam C, Pascal, to inne podobne nie są problemem, ale po diabła tego uczyć, jak to jest nieużyteczne w ogóle. W czasie, gdy mieliśmy już okienka, bo to, jak pamiętam, był Windows dwa tysiące na tych komputerach, których używaliśmy, a Pascal był oczywiście dosowy, Borland. No to już jest chore. W czasie okienek uczymy dosowego Pascala. No naprawdę Ministerstwo Edukacji Narodowej tylko pogratulować im. Natomiast dziewięćdziesiąty tam trzeci, piąty rok, szkoła średnich czego uczyli? Pewnie krzykniecie Basica. No to by był akurat wtedy rozsądny wybór. Znaczy bym powiedział nierozsądny, ale jedyny możliwy. Logo. Tak, logo. Nie mylić z logo ze sterownikami logo P L C, tylko z żółwiem. Znalazłem emulator online. Co prawda nie jest to polskie logo, bo uczono polskiego logo, czyli zamiast F D było N P, czyli skrót od naprzód. Podobnie było pióro dół, pióro, pióro góra, czyli P G, P D. Akurat P D się zgadzało. Repeat, strzelam, że to było powtórz.
No tak naprawdę jakie tam były komendy, to wiem tylko od tego kolegi, bo przychodził i się nabijaliśmy, bo na, nie, nie pamiętam jakie komputery tam mieli w tym Pożar się Boże liceum. My mieliśmy C sześćdziesiąt cztery i na to polskie logo też było. No to było dobre, żeby dziecko zachęcić pięcioletnie, ale nie żeby uczyć programowania, bo to naprawdę do niczego się nie nadaje. Ale no pobawmy się chwilę. F D do przodu, tak? I ile? Na przykład dwadzieścia kroków. Mm, trochę dużo, no ale dobra. Teraz obrócimy się w prawo, czyli R T. O, R T i o ile stopni dziewięćdziesiąt. F D niech będzie dziesięć. Znowu R T dziewięćdziesiąt. Teraz będzie F D dwadzieścia. To powinien się tu gdzieś znaleźć. Tak. R T dziewięćdziesiąt, F D dziesięć. No i mamy prostokąt. Tu macie przykład, jak narysować kwadrat o boku dziesięć. Sobie to spróbujmy. Kasowanie ekranu to jest C S. No i robimy. Wszędzie są nawiasy normalne, a tu sobie kwadraty wymyślili. No to łatwo zrozumieć. Powtórz cztery razy to, co jest w nawiasie, tak? A tu mamy do przodu dziesięć, obrót o dziewięćdziesiąt. To samo by zadziałało jak... Tu można chyba wpisywać też minus. Teraz powinien się pojawić drugi kwadrat po lewej stronie. No. No jak widać, tu można zmienić kolor, tak, P C i kolor, pióra. Jak chcemy przenieść tego żółwia, aby nie było śladu, nie, nie zostawiał, to robimy P U, pen up, tak, czyli pióro góra, po polskiemu by było P G.
Przemieszczamy w jakąś tam lokalizację i później znowu mamy P D, akurat po polsku byłoby też P D i sobie rysujemy dalej. Nie przeczę, że to jest fajny język dla dzieci. W podstawówce, no tam w tych pierwszych klasach. Jak już poznają litery, chociaż to już w przedszkolu znają litery, podstawowe wyrazy, no ale powiedzmy w trzeciej klasie podstawówki ok, mogło to być, ale w liceum o chore. Tam już potrafią pisać, czytać, więc dlaczego nie użyć Basica? Teraz oczywiście są inne czasy, ale wyobraźcie sobie no lata dziewięćdziesiąte, tak? Tu, tu są jakieś chyba kolejne lekcje, czyli mamy jakieś kolejne tutaj komendy, rysowanie kółek, wypełniane jakichś tam figur. A, to jest funkcja, tak? Tu i nazwa funkcji. Potem można ją po prostu wywołać. No, nie oszukujmy się, to jest naprawdę zabawka i w latach dziewięćdziesiątych, kiedy ja pisałem w assemblerze, a trochę wcześniej, parę miesięcy wcześniej w języku maszynowym, to w liceum uczą logo. No, to naprawdę było żałosne. Ale chcecie, to się pobawcie. Tego linka wam wkleję. Chyba że zapomnę. Napiszcie, co sądzicie o tym języku i nauce tego języka w latach dziewięćdziesiątych w szkołach średnich. Pewnie na studiach uczyli Basica. Takie, powiedziałbym, cofnięcie się do tyłu, oczywiście w cudzysłowie cofnięcie się, bo do tyłu to wiadomo, że się cofamy, a to jest częsty błąd językowy, nagminny, tak jak kartka papieru, spadanie w dół, czy akwen wodny. To w radiu bardzo często słychać o akwenach wodnych. A jeżeli akwen, to co? Akwen metalu? A może akwen spirytusu, piwa, może wina.
W każdym razie, no, wcześniej w szkołach, co prawda na studiach, na wyższych uczelniach uczono assemblera Basica, no a później poszliśmy do przodu i zaczęliśmy uczyć żałosnych, niepotrzebnych języków, bo niech ktoś mi da praktyczny przykład wykorzystania owego logo. Czy on sterował jakąś, nie wiem, jakimś, choćby, nie wiem, banalną rzeczą jak szczoteczką do zębów, czy, czy powiedzmy jakimś procesem technologicznym. To jest czysta zabawa, coś tam sobie możemy porysować. Tu nie ma żadnych przerwań, żadnych timerów, żadnych innej komunikacji typu U A R T czy coś takiego. No to naprawdę się do niczego nie nadaje. Ale może się mylę. Dajcie przykłady praktycznego wykorzystania tego języka. Kiedyś, teraz, teraz to pewnie nie, bo ciężko mi było w ogóle znaleźć yy, ślad tego języka. W ogóle jak się wpisze to hasło, to znajduje się wiele innych rzeczy, ale nie ów język programowania. Do usłyszenia.